Uwaga, uwaga, ostatnie odliczanie, czas start. Jeszcze tylko ostatnie poprawki i wielki finał przed nami. Czy nasze bohaterki są na ten finał gotowe?
Dobra, zobaczmy te rusztowania. Ładnie je zmontowali.
Marto, dla Ciebie wyjście na galę w przepięknej sukni to będzie prawdziwa metamorfoza, prawda?
O tak, totalnie. Metamorfoza pokaże, że ja jestem atrakcyjną, szczupłą kobietą, która będzie doskonale się teraz czuła w tej sukni, a nie wstydziła się swojego wyglądu. Powiem Wam w tajemnicy, że jest to moja pierwsza długa sukienka, nie licząc komunijnej, którą będę miała na sobie założoną. Skakuję.
Skakuj, Martusiu.
Marta bardzo często wpada do nas do studia już na ostatnią chwilę w ubłoconych butach. Mówi, że tutaj lepiej się czuje, że staje się prawdziwą kobietą.
Dziewczyna nam szczupleje, dziewczyna jest bardziej pewna siebie, tak? I oczywiście od razu to się przekłada też na jej pracę. No panowie mają i czują ogromny respekt przed Martą.
Ostatnio miałam taką sytuację, że byłam na naszej imprezie firmowej i kolega wspomniał, ty to byś mogła iść na studniówkę i nikt by się nie zorientował. To był chyba najpiękniejszy komplement, jaki dostałam.
Marcie ta zmiana dodała po prostu skrzydeł. Ona lata po tej budowie i ten blask z niej promienieje.
Metamorfoza mi pokazała, że jestem na tyle silną kobietą, że dam sobie radę sama ze wszystkim, a przede wszystkim sama ze sobą w najcięższych momentach mojego życia.
No ta już jest też, nie? Za duża przecież.
No, trzeba będzie chyba się przejechać na zakupy.
Jak ta metamorfoza Cię zmieniła?
Lepiej się czuję, więcej mogę robić. Wcześniej nie chciało mi się nic. A teraz jestem cały czas pobudzona i mogę robić wszystko. Będzie brakować mi na pewno zabiegów, ale będę starała się jak najczęściej przyjeżdżać do Golubia i przychodzić tutaj do dziewczyn.
Umówiłyśmy się z Asią, że na ten okres, kiedy Asia wyjeżdża na studia, przede wszystkim co tydzień w sobotę w naszym studio wykonujemy wszystkie zabiegi zgodnie z naszym harmonogramem, natomiast Asia w ciągu tygodnia co drugi dzień, a najlepiej codziennie jeździ na rowerze, biega i ćwiczy dodatkowo w domu.
Troszeczkę się tego obawiam, ale jestem taką osobą, która tak naprawdę umie zagospodarować sobie czas i zawsze znajdzie czas na ćwiczenia.
Ja bym na przykład chyba nie dała tak rady, nie tak jak ona wstać, śniadanko na czas, obiadek na czas, odliczanie kalorii. Jestem dumna z niej bardzo.
Życzę Asi, żeby jak najszybciej mogła zmieścić się w swoją wymarzoną suknię na galę Metamorfoz. No i oczywiście, żebyśmy wygrały tą galę.
Marzenko, zanim Ty zaczniesz myśleć o kreacji i o charakteryzacji na galę, to jeszcze przed Tobą długa droga.
Miałam schudnąć więcej, a schudłam 15 kilo. Mam nadzieję, że po prostu ten cel się kiedyś osiągnie, ale zmieniły mi się obwody, marzy mi się talia osy.
Aby uzyskać talię osy, należy połączyć trzy strefy. Strefę fitness, wellness i kosmetologię estetyczną.
No, wszystko okej jest. Dasz radę? Daję radę.
Jeżeli chodzi o kosmetologię estetyczną, tutaj z takich zabiegów, jakich korzystała również pani Marzenka, było endermologia, była liposukcja kawitacyjna.
Chciałabym być szczupłą osobą, nawet wmieścić się w rozmiar M.
Jest rozpoznawana ogólnie często, zawsze jak wchodzimy gdzieś do sklepu czy gdzieś, to o, Marzena, jak ty tam się znalazłaś, a dlaczego, a co?
W Czarnkowie w restauracji fast food utworzono specjalnie dla mnie sałatkę, żebym bardziej ją odwiedzała, żebym ją nie unikała.
Ja już jej też mówiłam, jesteś jak tak jakby na świeczniku teraz w Czarnkowie, bo ogólnie ci, co cię uważali, to będą cię obserwować. Z każdym batonem jakbyś wyszła czy coś, to już zaraz by ludzie to widzieli. Ten program zmienia życie, to na pewno.
Nawet miałam taką przyjemność, żeby dziecko przyszło do mnie do pracy, dziewczynka, i po prostu, czy jest ta pani z telewizji? A powiem Wam w takim sekrecie, że marzyło mi się być w telewizji. No, marzenia się po prostu spełniają.
Śmiało możemy chyba zrobić to. Brawo, brawo, naprawdę, bohaterki.
Tak, kilka spektakularnych metamorfoz.
I finał zbliża się wielkimi krokami już za tydzień. Zobaczymy, jak dziewczynom poszło, ale na koniec zajmiemy się tak naprawdę marzeniem każdej kobiety, czyli talią osy. No właśnie, czy da się ją jakoś wypracować, czy to jest tylko i wyłącznie kwestia genów, ewentualnie diety? No o tym z naszym gościem.
Agnieszka Spychała, która jest ekspertką Fundacji Studio Figura, siedzi sobie wygodnie, a Pamela Sowińska stoi gotowa, jeszcze nie w kadrze, ale zaraz ją państwo zobaczą. Chodź, Pamela, ty będziesz tam stała lepiej z nami tutaj.
Chodź do nas, oczywiście, że tak.
Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Czy my dzisiaj po tej rozmowie będziemy mogli państwu przekazać kilka naprawdę celnych, dobrych, sprawdzonych informacji o tym, jak iść ku talii osy?
Oczywiście właśnie dzisiaj po to jesteśmy, żeby podpowiedzieć wszystkim kobietom, jak zrealizować ten cel, czyli wysmuklić piękną talię osy.
To dobrze. Od czego zależy talia osy?
Przede wszystkim musimy zaznaczyć, że zależy to od kilku czynników. Pierwszym czynnikiem to jest oczywiście zbilansowany jadłospis, zdrowe odżywianie, nawodnienie, ale również ćwiczenia. I te ćwiczenia to nie tylko stricte wysmuklające, rzeźbiące nam talię, ale również cardio. Więc jeżeli panie macie w domu rowerki, orbitreki, to wsiadamy, rozgrzewamy się, przynajmniej takie 15 minut i później przechodzimy do ćwiczeń rzeźbiących. I oczywiście w dużej mierze zaznaczę, że za talię osy, czyli za to wcięcie piękne w pasie, tak, za to wcięcie <laughs> odpowiadają mięśnie skośne brzuszka.
Dokładnie, za to wcięcie. Tak, widziałem.
Czyli ćwiczymy cały brzuszek, ale również Z naciskiem na mięśnie skośne i to właśnie dzisiaj chciałybyśmy
Pamela, pokażesz?
Tak, i w tym momencie wchodzi
tak
No to
Pamela.
zaprezentować
już.
Jak najbardziej.
Państwu.
Skośne mięśnie brzucha ku talii osy. To jest ta najlepsza droga i skuteczna droga.
Tak. Pierwsze ćwiczenie jest dosyć proste, może go wykonywać każda pani w każdym miejscu w domu. Stoimy prosto, brzuch napięty, wyprostowana sylwetka i zginamy się właśnie tak jak Pamelka pokazuje na boki. Zaznaczę tylko, że tutaj powinnyśmy odczuć napięcie w bocznych partiach ciała. I takie ćwiczenie wykonujemy sobie po 10-15 razy na każdą stronę. W trzech seriach możemy to wykonywać swobodnie sobie codziennie.
Mhm.
Więc to jest takie ćwiczenie dla mniej zaawansowanych pań. Drugie ćwiczenie, które chciałybyśmy przedstawić, jest takim, że tak to ujmę, killerem. <laughs>
No to już, killery to my tutaj lubimy.
Killer jest plank, więc Pamelka kładzie się na rączki plank. I
A, czyli deska,
Oj,
tak,
klasyczna deska.
deseczka.
kochamy tą deskę, ona jest niezawodna i po prostu fantastyczne ćwiczenie, ponieważ ćwiczymy cały brzuszek, ćwiczymy również ramiona, barki, plecy, nóżki.
I w tym chyba ćwiczeniu też trzeba zwrócić uwagę na to, aby nie wypinać pupy do góry, nie obciążać tak, odcinka lędźwiowego.
Dokładnie, nie za wysoko, nie za nisko, tak, to jest bardzo ważne. A tutaj Pamela właśnie pokazuje to ćwiczenie z odwodzeniem nóg na boki, ponieważ dzięki temu właśnie ruchowi również wzmacniamy boczne partie brzuszka.
Mhm.
Więc pracuje nam cały brzuch, mięśnie proste, mięśnie skośne, a na tych skośnych nam bardzo zależy przy właśnie rezultacie talii osy.
Okej. Pamela, jak ćwiczysz tak niekoniecznie w telewizji, tylko dla siebie, to jest minuta czy dłużej?
Dłużej.
To jak długo robisz deskę, powiedz?
No nawet do 5 minut?
Jesteś w stanie? Mój szacunek do ciebie i tak był duży, ale wzrósł podwójnie.
Oczywiście.
Dokładnie, tu jest ważna też systematyka, żeby zorganizować sobie takie 3 treningi w tygodniu i tak jak mówiłam, w połączeniu z zbilansowanym jadłospisem, nawodnieniem, naprawdę jesteśmy w stanie to dosyć szybko osiągnąć.
Pameli w pełni wierzymy na te 5 minut. Wierzymy w te 5 minut, więc teraz chodź spokojnie już przejdźmy do kolejnego ćwiczenia.
Dokładnie. Trzecie ćwiczenie, które chciałybyśmy pokazać, jest na siedząco, tak zwany Russian twist, czyli siedzimy sobie o właśnie wyprostowane, nóżki złączone, zgięte, rączki przed sobą i obkręcamy się na boki. Panie, które są na przykład bardziej zaawansowane, mogą sobie wykorzystać piłkę, ciężarki, a jak nie ma ciężarków w domu, może być butelka z wodą, cokolwiek, co nam dociąży pracę mięśni, więc wspaniale sobie też skręcamy i pobudzamy mięśnie do pracy, rzeźbimy talię.
Mhm.
Bo na tym oczywiście zależy kobietom najbardziej.
Czyli istotnym jest to odchylenie korpusu mniej więcej do 45 stopni.
Tak, dokładnie. Ważne, żeby były proste plecy.
Okej.
Pamiętamy o oddechu, żeby się nie zacinać, tylko cały czas oddychać, ponieważ mięśnie podczas pracy potrzebują dotlenienia, a nie chcemy ich przeciążać, tylko właśnie wzmacniać, więc to jest
Mhm.
Jasne.
bardzo istotne.
Okej.
No dobra, ostatnie zdanie dosłownie na sam koniec. Jeżeli będziemy takie ćwiczenia wykonywać cyklicznie, to po jakim czasie można już oczekiwać efektów?
Wszystko zależy od tego, jaki mamy nadmiar tkanki tłuszczowej w obrębie talii.
Mhm.
Jeżeli panie chcą sobie dorzeźbić ciałko, wzmocnić, to przy takim intensywnym ćwiczeniu myślę, że około 3 miesięcy możemy sobie już ładnie zarysować tą linię i talię osy, albo wzmacniać się na przykład też.
A ja się nie zgadzam. Ale naprawdę i tutaj mam dobre wiadomości, bo jedna rzecz to redukcja tkanki tłuszczowej, a druga rzecz to prawidłowa postawa.
Tak.
Jeżeli robi się to ćwiczenie, to mniej więcej po 2 tygodniach człowiek odkrywa, że ma te mięśnie, one zaczynają trzymać i wtedy natychmiast inaczej się staje.
Mhm.
A przecież talia pojawia się również wtedy, kiedy człowiek zamiast garbić się, po prostu się wyprostuje.
Bardzo istotna uwaga, tak. Po prostu się wyprostować, dlatego właśnie
2 tygodnie i już będą efekty, jestem przekonany. A tkanka tłuszczowa dołączy.
Dlatego tak istotna jest ta postawa, wyprostowane plecy, oddech, pierś do przodu i naprawdę panie już zauważają, że sama sylwetka się zmienia.
Coś tam się pojawia.
Tak, a dla pań, które mają oczywiście bardziej problematyczne partie ciała, tutaj mówię o obrębie talii, mogą się też wspomagać oczywiście w profesjonalnych gabinetach zabiegami z kosmetologii, które po prostu przyspieszą, zredukują, ujędrnią.
Dokładnie.
Mamy wspaniałe technologie i możemy znaleźć rozwiązanie na wszystko.
No i tutaj wchodzi Tomek. O dobrze, dobrze, tak jest.
Tomek, machacz voucherem.
Machaj, machaj, ja tylko tak, wspomnę.
Proszę Państwa, to jest finał. I zaopowiada.
Macie ochotę poćwiczyć? No to proszę bardzo, można wysłać SMS-a o treści figura pod numer 7220.
Tomasz macha.
Do rozdania mamy takie dwa vouchery. Drugi Tomek schował, ale ma na pewno gdzieś tam ukryty.
Jest.
Wysyłajcie SMS-y, ćwiczcie. Jeżeli zaczniemy już teraz na jesień, no to na wiosnę, kto wie, czy tam nie zawojujemy plaż.
Że niby ty też chcesz ćwiczyć, tak?
A co?
To dobrze.
Chcę? Chęci są.
To bardzo dobrze, to bardzo dobrze. To ja też będę ćwiczył. Proszę Państwa, powodzenia. Dbajcie o siebie, grajcie i trzymamy kciuki.
A my dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.